Poznaj powiat świdnicki, region położony w centrum województwa lubelskiego tuż obok Lublina. Stolicą powiatu świdnickiego jest Świdnik, 40-tysięczne miasto, które szczyci się tradycjami lotniczymi sięgającymi czasów międzywojennych. To tutaj produkowano słynne motocykle WSK. Do dziś istnieje największa fabryka helikopterów w Polsce. Tu też od 2012 roku funkcjonuje międzynarodowe lotnisko Lublin Airport. Pozostałe 4 z 5 gmin powiatu świdnickiego mają charakter rolniczy i z powodzeniem wykorzystują swój potencjał dzięki uprawom zbóż, rzepaku i sadownictwu. Z powiatu świdnickiego blisko jest do Warszawy, Rzeszowa czy Lwowa. Doskonałe skomunikowanie z największymi ośrodkami miejskimi w Polsce oraz za wschodnią granicą zapewniają wyremontowane drogi krajowe przebiegające przez powiat. Natomiast dzięki rekordowym inwestycjom samorządu powiatu świdnickiego od 2015 roku także drogi w regionie zyskują nowoczesne oblicze. Nie można też zapomnieć o udogodnieniach dla rowerzystów, pasach i ścieżkach rowerowych, zadaszonych parkingach rowerowych pod powiatowymi szkołami czy o rowerze miejskim w Świdniku, który zintegrowany jest z systemem lubelskim. Samorząd powiatowy jako pierwszy w województwie ustawił nawet w Świdniku samoobsługową stację napraw rowerów, gdzie bezpłatnie można dokonać drobnych prac przy jednośladzie, ale też napompować koło roweru, wózka inwalidzkiego albo dziecięcego. To świetne informacje dla tych, którzy szukają idealnego miejsca do życia czy prowadzenia biznesu. Powiat świdnicki może się także pochwalić inwestycjami w oświatę i infrastrukturę sportową. Szkoły średnie współpracują z pracodawcami i kształcą na przykład w kierunkach poszukiwanych przez przemysł lotniczy, górniczy czy kolejowy. Natomiast współpraca szkół z uczelniami wyższymi ułatwia przyszłym studentom lepszy start w przyszłość. Całość obrazu edukacji w powiecie dopełniają nowoczesne obiekty sportowe powstające zarówno w gminach wiejskich, jak i w stolicy regionu. Dla przykładu we wrześniu 2017 roku otwarte zostały nowoczesne całoroczne korty tenisowe, które już służą między innymi uczniom Powiatowego Centrum Edukacji Zawodowej w Świdniku. Mieszkańcy powiatu wraz z samorządem lokalnym aktywnie działają na rzecz kultywowania lokalnych tradycji. Organizowane są święta związane z kulinariami, jak trawnicka zaciera czy piaseckie flaki. To ostatnie wydarzenie odbywało się w 2017 roku po raz 10 i znów przyciągnęło tysiące osób chętnych do spróbowania piaseckiego specjału. Co roku w kalendarzu są także powiatowe i gminne dożynki, a przy specjalnych okazjach jak 1050. rocznica Chrztu Polski odbywają się oryginalne inscenizacje. Powiat świdnicki ma też zaszczyt gościć na swoim terenie ośrodek praktyk teatralnych Gardzienice, który w 2017 roku obchodził 40. rocznicę swojego istnienia. Ta kulturalna inwestycja zlokalizowana w zabytkowym gardzienickim pałacu rozsławia powiat i województwo na cały świat. To tylko część informacji o powiecie świdnickim. Żeby dowiedzieć się więcej, przyjedź i przekonaj się sam, jak ciekawe i różnorodne jest to miejsce. A jeśli chcesz być na bieżąco, Zapraszamy na naszą stronę internetową i profile społecznościowe na Facebooku, Instagramie, Twitterze i YouTube. Do zobaczenia w powiecie świdnickim.